Łapmy obelgi i róbmy z nich kapelusze. Carpe diem, chwytajmy dzień. Gdy trafia nam się okazja, korzystajmy z niej. Korzystajmy z życia, bo jak to mówił poeta, nic dwa razy się nie zdarza. Przekonajmy się, czy nasi podróżnicy potrafią wyluzować. Rozdział piętnasty. Czyta Anna Haczyk.
Docieramy do Cluny około osiemnastej i ustawiamy się przed ogromną kamienną budowlą. Opactwo Cluny, informuje tabliczka. Nie ma jednak czasu na spacery, bo ledwie stajemy. Hej, patrzcie, to pasztety! Podchodzi do nas wysoka kobieta o południowej urodzie, ze smoliście czarnymi włosami, pofalowanymi jak dym, w sukni, którą określiłabym jako pyszną. W każdym razie jest długa, krwista, ozdobiona tysiącami czerwonych cekinów. Za nią idzie wysoki brunet i wysoka blondynka. Oboje w uniformach, które nazwałabym wojskowymi. W każdym razie mundury są z galonami, a oni na głowach mają kepi. Wszyscy troje uśmiechają się do nas szeroko, odsłaniając równe zęby. Super, są idealnie na czas, komentuje brunetka, zerkając na zegarek bruneta. Życzą sobie państwo paszteciki? Pyta lekko zmieszany słońce. Och, jeśli można, odpowiada brunetka. Gab, Blondi, ale ja nie mam kasy. Gab ma kasę w jednej z kieszeni uniformu. Kupuje pasztecik drobiowy z sosem cebulowym dla Blondi, wieprzowy z sosem pieczarkowym dla siebie i wegetariański z musztardowym dla wysokiej brunetki, która nie cierpi słodko-słonego. Przyglądamy się, jak ta urodziwa trójka wcina nasze paszteciki. I nawet słońce wydaje się zafascynowane widokiem. Po chwili odważam się zadać pytanie. Przepraszam państwa wojskowych i panią Jasminę Aladynową, ale dlaczego jesteście tacy wystrojeni? Blondi wybucha śmiechem. Nie jesteśmy wojskowymi. Studiujemy tutaj. Znaczy mój brat i ja. Mamy dziś bal na uczelni. A to Colin, dziewczyna mojego brata. Tego ostatniego można by się domyślić, bo ledwie Colin, Jasmina i Gab wsunęli paszteciki, przysysają się do siebie jak dwa glonojady. Są bardzo zakochani, wyjaśnia Blondi. Na to wygląda, odpowiadam. Idziecie na bal? Tak, cmoka Colin, kiedy oderwała się od Gaba z mlaśnięciem. I wy też. My? E, nie, odpowiada Akima. Jak sprzedamy paszteciki, jedziemy dalej. Musimy dotrzeć do T Z. Tak, Mirej? T Z to wieczorny etap. Co wy, przerywa jej Blondi. Słuchajcie, będzie śmiesznie. Wprowadzimy was na lewo na bal gadzartów. Czego? Słońce wypręża się na wózku. Gab szerokim gestem wskazuje nam ogromne opactwo, za którym niedługo całkiem skryje się słońce.
Ten klasztor, drogie pasztety, to nie tylko typowy przykład sztuki y, mm, gotyku płomienistego, podpowiada mu siostra. Bzdura, obrusza się Colin. To wszystko architektura romańska. Krótko mówiąc, podejmuje Gab, ten klasztor to nie tylko płomienisty przykład sztuki pewnej epoki. Nie, drogie pasztety, to również prestiżowa uczelnia, na której studiujemy ja i moja siostra. Jesteśmy gadzartami, studentami Polibudy, czyli szacownej staruszki Państwowej Wyższej Szkoły Sztuk i Rzemiosł, która dzisiaj nie ma nic wspólnego ze sztuką ani z rzemiosłem. I co roku, kontynuuje Blondi, odbywa się tu wielki bal przyszłych inżynierów. W tym roku właśnie dzisiaj. Przyjeżdżacie akurat w porę, żebyśmy was wprowadzili. To miłe, odpowiada Astrid, ale my nie chodzimy na bale. Po prostu jedziemy na rowerach i sprzedajemy paszteciki. A jutro musimy wcześnie wstać, bo czeka nas długa droga. Astrid ma rację, mówię. Och, Astrid, Astrid, wzdycha Colin. Trzeba korzystać z życia, teraz albo nigdy. Ten bal to nie jakaś wieśniacka impreza, moi drodzy. To jedno z najważniejszych wydarzeń towarzyskich w Europie. Ja. W takim razie nie bardzo widzę, żebyśmy mogli wejść w szortach z Decathlonu i śmierdzących t-shirtach. Luzik, wtrąca Gab. Wszystko mamy zaplanowane. Tu Colin z plastikowej torby, którą taszczy, wysu- wysuwa koronkowe dekolty trzech mieniących się sukien. A Blondi zwraca się do słońca, mówiąc uprzejmie. Sorry, ale nie pomyśleliśmy o tobie. Musisz wiedzieć, że gazety piszą głównie o trzech pasztetach. Ale nie martw się, dla ciebie też coś znajdziemy. Braciszku, możesz chyba pożyczyć garniak. Jak ci na imię? Kader, odpowiada cicho słońce i patrzy na Blondi takim wzrokiem, jakby mu się strasznie podobała, co mnie denerwuje, bo kurczę, oprócz tego, że jest szczupłą, wysoką blondynką, z zębami jak klawisze fortepianu i zgrabnymi łydkami, nie ma w niej nic nadzwyczajnego. Gab, pożyczysz garniak Kaderowi? Jasne, chyba jesteś mniej więcej mojego wzrostu. Tylko spodnie będą za długie, ironizuje słońce. Nie, no przestańcie. A serio, czemu chcecie nas wprowadzić na bal? Zamierzacie ośmieszyć dziewczyny, tak? One są pod moją opieką. Kader, przystojniaku, szczebiocze Blondi. Gadasz, jakbyś nigdy nie był studentem. Bo nie byłem, ripostuje słońce. Zatyka ich na dwie sekundy, zaraz jednak Blondi znowu przypuszcza atak. Ale byłeś żołnierzem, nie? Żołnierze też lubią robić sobie jaja. Nigdy nie zaszyłeś nikogo w pościeli? Zdarzyło się. Nie postawiłeś wiadra z wodą na drzwiach? Pewnie. Nigdy po kryjomu nie przyprowadziłeś dziewczyny do koszar? Hmm, nie. Uff.
Nieważne, ale kumasz zasadę. Tutaj rządzą zakłady i kawały. I alkohol, wtrąca Gab. Alkohol? Powtarzają przerażone Akima i Astrid. Gab, przestań siać panikę, denerwuje się Colin. Dobra, powiem krótko. Dziś rano trzej kumple przeczytali artykuł o was na stronie Le Progrès i dowiedzieli się, że zatrzymacie się w Cluny. Rzucili nam wyzwanie. Mamy was wprowadzić na bal. Jeśli nam się uda, dostaniemy skrzynkę szampana. Każdy, zaznacza Blondi. Nie, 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 piszczy Akima. Mama nie pozwala mi chodzić na imprezy. Prawda, Kader? Pewnie, mowy nie ma. Ma mrocze słońce, ale nie wygląda na takiego znowu pewnego. A co my będziemy z tego mieli? Pytam. Nie lubimy szampana. Ja lubię, mruczy Astrid. Co będziemy z tego mieli? Przedrzeźnia mnie Gab. Ona pyta, co z tego będzie miała. Ależ Mirej. Mirej masz na imię, tak? Mirej, kładzie mi dłoń na ramieniu. Mirej, po prostu zabalujecie. W ciągu kilku minut Colin, nasza dobra wróżka, przekształca przyczepkę w przymierzalnię. Radośnie rozrzuca swoje suknie, szczotki, przybory do makijażu, szpilki, błyskotki. Akima wchodzi pierwsza z miną kogoś, kogo czeka wyrywanie zębów mądrości bez znieczulenia. Kiedy dzieją się czary, idziemy z Gab i Blondi na zwiat do średniowiecznego podziemnego przejścia oznaczonego krzesłem ogrodowym. Tu jest klucz do drzwi, mówi Gab. Korytarz prowadzi w pobliże biblioteki. Wszyscy doskonale o nim wiedzą, więc w środku będą pilnowali wyjścia. Odwrócimy ich uwagę petardami. Jak tylko usłyszycie wybuchy, biegnijcie ukryć się za czerwonymi kotarami na schodach. Potem czekajcie, przyjdziemy po was. W tej chwili Colin wystawia głowę i woła Astrid, która wraca do przyczepki. Ja. Ale jak już będziemy w środku, zaraz nas wypatrzą. Jesteśmy dużo młodsze od reszty. Nikt nie będzie zwracał uwagi. Unikajcie tylko ochrony. Nie dajcie się przyłapać, a wszystko będzie okej. Znowu wyłania się głowa Colin. Moja kolej. No to idę. Przyczepka zmieniła się nie do poznania. Lodówka służy jako blat do makijażu. Tysiące igieł i szpilek poniewierają się po ziemi. Moja sukienka, jasno-niebieska, czeka udrapowana na słoikach z sosem do pasztecików. No już, ubieraj się. Jest za długa. Jasne, skrócimy. Muszą wystarczyć agrafki. Wiesz, szczególnie piękne to nie będzie, ale obleci. A buty? Zostań w tenisówkach, spod sukni nie będzie ich widać. Poza tym, gdyby trzeba było uciekać... Puszcza do mnie oko i zabiera się do moich włosów. Kompletnie nijakich. Mysiego koloru, prostych, suchych. Wyrywa mi chyba z połowę, ale daje radę zebrać je u góry i przypiąć spinkami, których dziesiątki migają jej w palcach.
Następnie, nie żałując kosmetyków, robi mi makijaż, a na koniec czesze rzęsy. Nawet nie przypuszczałam, że coś takiego się robi. Finito, idź do koleżanek. Gdzie są? W łazience w muzeum. Nie poznasz ich. W opactwie Cluny mieści się uczelnia, ale także muzeum, chociaż tego dnia z powodu balu nie można go zwiedzać. Otwarty jest natomiast sklepik, a także łazienki po sąsiedzku. Kilkoro turystów w japonkach i krótkich spodenkach przygląda mi się z zainteresowaniem. Ojciec mówi do córki. Zobacz, to jedna ze studentek, idzie na dzisiejszy bal. Skądże, Gajetani, szepcze do niego żona, jest o wiele za młoda na studentkę. Może to dziewczyna studenta? Odpowiada Gaetan. Dziewczyna studenta, a więc ten poczciwiec dopuszcza, że mogę być dziewczyną studenta. Z walącym sercem, czując jak pali mnie cała twarz, uciekam do łazienki, gdzie Akima i Astrid, ewidentnie w szoku, wpatrują się w swoje odbicie w lustrze od posadzki po sufit. Och, to... Zaczynam, ale brakuje mi słów. Kto to jest? Z ogromnego, błyszczącego lustra patrzą na nas trzy nieznajome dziewczyny. No kto to jest? Eteryczna blondynka o wyraźnie zaznaczonych kształtach, ubrana w elegancką suknię z żółtym gorsecikiem, który fantastycznie podkreśla jej różaną cerę. Astrid? Astrid, to naprawdę ty? Niewysoka, energiczna brunetka, której połyskliwa wrzosowa suknia z dekoltem w łódkę faluje jak ukwiał przy każdym ruchu. Akima? Akima, to ty? I dumna dziewczyna o zaczesanych do góry włosach, przytrzymywanych przez spinki z diamencikami, otulona jasno-niebieską suknią ułożoną jak toga, wydłużającą jej nogi w nieskończoność i podkreślającą zgrabną talię. To, to ja? Ja? Nie no, co ja gadam? Wyglądamy dokładnie na to, czym jesteśmy. Na trzy pasztety ubrane w suknie balowe z tkaniny syntetycznej i wymalowane jak kradzione fury. Astrid i ja przypominamy grubszą Gryzeldę i Anastazję z disneyowskiej wersji Kopciuszka. Akima wygląda jak suszona śliwka w sukni koloru wędzonej szynki. Stoimy w milczeniu przez chwilę, a potem nie wytrzymujemy. Wybuchamy śmiechem, turlamy się ze śmiechu. Ze śmiechu, który wzbiera nam w głębi tłuściutkich brzuchów, trzęsie ozdobami, włosami i sukniami, zmusza nas do oparcia się o umywalki, ze śmiechu, od którego chce się sikać, ze śmiechu głośnego, wyzwolicielskiego, ekstatycznego, nowego, imponującego. Równie głośnego, wyzwolicielskiego, ekstatycznego, nowego i imponującego jak bal, który wchłania nas, gdy tylko wchodzimy.
Blondie, Colin i Gab nie kłamali. Bal jest oszałamiający. Trzymając się siebie jak trzy kaczątka, które boją się zgubić, przechodzimy olśnione z sali do sali. W każdej sali, wyjaśnia Gab, są dekoracje innego roku. Znaczy takie dawniejsze, pyta Akima. Nie, rok na uczelni to studenci jednego rocznika. Jakby wszystkie pierwsze klasy gimnazjum w Marii Darrieussecq udekorowały jedną salę, tłumaczy Astrid. Aha, ale my byśmy usunęli te plakaty o aborcji, narkotykach i alkoholu, bo to strasznie dołujące, rozmyśla Akima na głos. O, patrzcie, to sala roku Gaba, mówi z dumą Colin, prowadząc nas przez drzwi do czegoś w rodzaju lodowego piekła. Tematem jest Titanic, wyjaśnia Gab. Z sufitu zwisają stalaktyty, kilka prawdziwych, reszta z plastiku. Krople wody kapią z nich ludziom na głowy. Barem jest lodowa ściana, w każdej szczelinie tkwią butelki. Na tle szumu fal i przeraźliwych krzyków słychać żarty obecnych, którzy przymierzają kamizelki ratunkowe rozrzucone tu i tam. Skrzypkowie grają smutne melodie, czasami rozlega się wycie syren okrętowych. Bardzo stylowe, zauważam. No nie? Śmieje się Gab. Sadowimy się w szalupie zaopatrzonej w stolik barowy. Sam ten stolik mocowałem, chwali się Gab. Dość ciężko było, połknąłem nawet gwóźdź. Połknąłeś gwóźdź? Z przejęciem pyta Akima. Umrzesz od tego. Och, nie sądzę, odpowiada Gab. Zjadłem potem kupę waty, powinno przejść. Akima szepcze do nas. Teraz on ma dwa razy więcej żelaza w organizmie niż normalnie. Colin wraca z napojami. Dwa razy Kir Royal dla siebie i dla Gaba, trzy koktajle bezalkoholowe dla moich pasztecików i dla mnie. Akima siorbie swój z taką miną, jakby podejrzewała, że ktoś dosypał jej trucizny. Niezadowolona mruczy. Gdzie się podziewa Kader? Chyba nie ma powodów do niepokoju. Słońce w eleganckiej marynarce wjeżdża na wózku radośnie pchanym przez Blondie. Wprowadza go oficjalnie na bal, oświadczając przy wejściu. To mój nowy chłopak. Wiem, że nie ma biletu, ale jest niepełnosprawny, więc chyba go wpuścicie, nie? Słońce gwiżdże na nasz widok. Ślicznie, jak aktorki z Hollywood. Mirei, bardzo ci do twarzy w tej fryzurze. Och, b, mm, odpowiadam, wydając z siebie dziwne dźwięki. Rzeczona fryzura odsłania mi uszy, każdy więc doskonale widzi, że zmieniają teraz kolor na purpurowy. Słońce dziękuje za Kir Royal, który proponuje mu Blondie, spokojnie popija kolę, a Blondie w parę minut opróżnia swój kieliszek.
Kader, gdzie się przebierałeś? Pyta Akima. A tu gdzieś, znaczy w pokoju. W pokoju Blondi? Słońce nie odpowiada. Dalej popija kolę z uśmieszkiem, który chętnie bym prześwietliła rentgenem. Niesamowita impreza, mówi trochę rozbawiony, trochę zszokowany. Co roku ją urządzacie? Co roku. Trzeba uczcić koniec sesji po takiej charówce. Słońce kiwa głową, ale ja wiem, co myśli. Że u nich w wojsku nie fetuje się końca roku balami. A w dodatku jakichś pięćdziesięciu sześćdziesięciu żołnierzy zginęło ostatnio w Galerystanie, nie wspominając o utracie jego dolnej połowy ciała. Myśli też o tym, że Baracka Obamka, która się zaklinała, że tym razem wycofa nasze oddziały, woli ostatecznie nie robić tego na razie. A to dlatego, że pan prezydent amerykański byłby niezadowolony. You understand? Zastanawiam się, czy Klausa von Strudla wkurza, że jego żona pozwala, by tyle ludzi umierało w Galerystanie z powodu amerykańskiego prezydenta. O, dawno nie myślałam o Klausie. Idziemy się przejść. Zmieniamy salę i atmosferę. Tu plaża, tam dżungla, a w kolejnych korytarzach, w kolejnych salach, nie żałując sobie, raczymy się paelami, ostrygami, serami, ciastami i alkoholem też. W sali, w której tańczą flamenco, kosztuję sangrii. Tak tylko, żeby wiedzieć, jak smakuje. W sali, gdzie tańczą salsę, kosztuję caipirini. Tak tylko, żeby wiedzieć, jak smakuje. Spacerujemy jeszcze wśród krynolin. Kto dzisiaj nosi krynoliny? I fraków? Kto dzisiaj nosi fraki? I uniformów uczelni. Wtem Blondi dostrzega wielką salę udekorowaną a la Wersal. Grają tam eleganckie walce i... Kader, zatańczymy! Nie ma mowy, to nie było pytanie. I faktycznie, słońce jakby tańczy. Tańczy z Blondi. Wygląda na to, że na tym wózku nie tylko da się grać w paraolimpijskiego kosza, ale też wykonać coś w rodzaju walca. Znaczy, jeśli znajdzie się wysoka blondynka, która jak satelita wiruje wokół słonecznego rydwanu. Astrid, Mireille, patrzcie, on tańczy, tańczy, szepcze Akima. Muszę o tym opowiedzieć Jamalowi i mamie, i tacie, kuzynom i kuzynkom. Okej, chodź, zmywamy się, mówię. Czemu? Mam ochotę obejrzeć tamtą salę. Wygląda strasznie. Tamta sala, która wygląda strasznie i do której wparowuję zupełnie przypadkowo, jest salą z karaoke. Gruby facet próbuje śpiewać hit Avril Lavigne. Siadamy i mocno go oklaskujemy, zwłaszcza ja, bo zaczynają działać dwa koktajle.
Brawa dla Jean-François, zachęca prowadzący karaoke. Ja, jeśli się nie mylę. Juhu, brawo Jean-François! Gwiżdżę. Mireille, upiłaś się? Coś nie halo, skandynawska mitomanko? Upiłam się i co jeszcze? Bis, Jean-François, bis, bis! Jean-François wygląda na dość zdziwionego, że wzbudził taki entuzjazm w przyrodniej siostrze Kopciuszka, odpowiada jednak głupkowatym uśmiechem. Załatwione, zwróciłyśmy na siebie uwagę. Hej, mamy tu trio, oznajmia prowadzący. Dziewczyny na pewno nam zaśpiewają. Może coś Spice Girls? Nic z tego, stary, krzyczę, tak mi się wydaje. Śpiewam prawie tak samo źle jak Jean-François. Ja nie znam żadnej piosenki, szepcze Akima. Hmm, a koleżanka pośrodku, zaśpiewasz nam coś? Astrid potrzebuje dwóch wieków, zanim zauważy, że ktoś do niej mówi. E, ja? Ty, ty, wszyscy wrzeszczą, łącznie ze mną chyba. No bo ja wiem, odpowiada Astrid. Macie Indochine? Ona się pyta, czy mamy Indochine, drwi prowadzący. Jasne, że mamy Indochine, kotku. Który kawałek sobie życzysz? A ja wiem, bąka Astrid, no obojętne. Załatwione, woła prowadzący. Zapraszam na scenę. Dawaj, Astrid, ryczy ktoś i okazuje się, że to ja. Rzuć ich na kolana. Astrid rusza w stronę sceny. Dopada ją trzęsionka. Wielkie półkola potu pojawiają się jej pod pachami. Astrid, Astrid, skanduje tłum. No już, jest na scenie. Spanikowana, sparaliżowana, oniemiała. Rozlegają się pierwsze dźwięki. I wtedy łapie mikrofon. Odwróć się do ekranu, doradza jej prowadzący. Inaczej nie będziesz widziała słów. Na to Astrid z wyższością. Niepotrzebne mi słowa. Początkowy riff syntetyczny, elektryzujący. Ponieważ nigdy nie słuchałam Indochine, ani w ogóle elektryzującej muzyki z syntezatora, nie mam pojęcia, czego się spodziewać. No już, zaraz otworzy usta, zaśpiewa, za cztery, trzy, dwie. W dolinie piekielnej zbłąkany bohater nazwiskiem Bob Moran. Odwracam się do Akimy, która wytrzeszcza oczy. Oglądamy się na innych, wszystkim szczęki opadły. Kiedy myślą sobie, co to w ogóle jest? Inni się śmieją, klaszczą, pytają. Co to za laska, która śpiewa Indochine? Co to za laska, która tak dobrze śpiewa Indochine? Normalnie powala na kolana. Astrid ma swoje pięć minut. Kradnie sławę wokaliście, którego zdjęcia wiszą na ścianach jej pokoju. Zdobią kalendarz i t-shirty. Bob Morain przeciw szakalom, awanturnik przeciw wojownikom. Je, je! I tu daje takiego czadu, że wszystkich przechodzą ciarki. Widownia jest zachwycona, pełen odjazd.
Piosenka kończy się o wiele za szybko. Panie i panowie, Astrid! Astrid! Wrzeszczą panie w długich sukniach i panowie w smokingach. Hej! Krzyczy ktoś, to jedna z pasztetów. Cisza jak makiem zasiał. Niepewne śmiechy. Jakiś mocno wstawiony koleś wskakuje na scenę, leci na pysk na deski, przytrzymuje się sukni Astrid. Fredu, Kroko, ryczy do kumpli. Udało im się, udało się Gabowi i Blondi, wprowadzili trzy pasztety. Prowadzący nie łapie, o co chodzi, zerka na prawo i lewo. Jakie pasztety? Dwa pozostałe siedzą tam, w głębi. Chodźcie na scenę, dziewczyny, chodźcie. No nie wstydźcie się, kurde, chłopaki, trzeba będzie postawić po skrzynce szampana Gabowi i Blondi. Nie ma mowy, nie ma mowy, żebym weszła na scenę, postanawiam. Nie, nie, nie z nami te numery. A jednak podnoszę się i dumnie, jak automat, ruszam naprzód, ciągnąc za sobą Akimę. I nagle wiszę na szyi Astrid i macham do tłumu wrzeszcząc. Dla kogo brawa? Dla kogo? Brawa dla trzech pasztetów. Trzask, trzask, trzask. Nieomal widzę w sali, w której aż gęsto jest od ludzi i komórek, niebieskawe ekrany Twittera i Facebooka. Trzy pasztety na balu gadzartów. Oho, w naszą stronę pędzi ochroniarz. Jeszcze raz dzięki, dzięki, dzięki. Pękająca ze śmiechu Colin. Nie ma za co, zmykajcie już. Czekaj, suknie, nie pojedziemy w nich. Nie, nie, jedźcie szybko. Hej, ale nie będziecie mieli przez nas problemów? Mirej, spadajcie, no już. No więc pod ogromnym księżycem, plącząc się w sukniach balowych, wsiadamy na rowery i zmykamy, ciągnąc przyczepkę z pasztecikami. Przed nami jedzie słońce. Ruchy ma trochę niepewne. Chyba jest mu smutno, że tak szybko opuszcza bal, na którym tak dobrze tańczył. W tym czasie przy bramie opactwa ochraniarze czekają na wesolutkich Gaba, Blondi i Colin. Wtedy dzwon wybija godzinę dwunastą. Och, kareta przemieni się w dynię. Uwaga, raz, dwa. Mirej. Poszło. W drogę do T Z. Mirej? Co, Akima? Jesteś pijana. Chcesz powiedzieć pijana energią. Haha, no ruchy, ruchy. Musimy dotrzeć do T Z przed nocą. Jest noc. No to y, przed trzecią rano. Jest nawalona, potwierdza Astrid. Mirej, a może przenocujemy na kempingu? Coś ty, powiedziałyśmy, że jedziemy do T Z. Nie możemy mieć opóźnienia. Hej ho, hej ho, do T Z by się szło. Przestań się wydzierać, zamkną nas za zakłócanie ciszy nocnej. Słońce, jak myślisz? Hej, słońce, mówię do ciebie, jedziemy do T Z?
Słońce nadal w garniaku Gaba oczywiście nie chwyta, że zwracam się do niego. Dziesięć metrów przed nami spokojnie popycha wózek po pustej drodze. Kader, błagalnie woła Akima, wytłumacz jej, że jesteśmy zmęczone i trzeba zrobić postój. Mireille, jesteśmy zmęczone i trzeba zrobić postój, mówi żartobliwie słońce. Przystajemy więc, ponieważ to pora, gdy słońce idzie spać. Ale nie na kempingu, tylko po prostu na pasie miękkiej trawy na skraju winnicy. Parkujemy przyczepkę, rozkładamy namioty Keczua. Fruń namiocie! Jesteś nawalona, Mireille. Gdzie tam? Patrz, jak pięknie opada, zupełnie jak kwiatek. Mireille? Tak, Astrid, skarbie najdroższy, może byś nam coś zaśpiewała. Och, powiedz, że zaśpiewasz. Nie, kładź się spać. Okej, ty śpisz z Akimą, ja ze słońcem, to znaczy z Kaderem. Nie, Akima śpi z Kaderem, to normalne, są rodzeństwem. Chciałaś powiedzieć, to absolutnie nienormalne. O boleści nieskończona, rzec powinnam. Nie pamiętam, żebym wchodziła do namiotu, ale widocznie mi się udało, ponieważ następnego dnia budzę się w jego zaparowanym wnętrzu z bohaterką karaoke wyciągniętą obok mnie. Le Progrès, dziewiątego lipca. Trzy pasztety rozrabiają na balu gadzartów. Znane jako trzy pasztety Astrid Blumwal, Akima Idris i Mireille Laplanche, a także były żołnierz Kader Idris, który im towarzyszy, byli widziani wczoraj na balu w Państwowej Wyższej Szkole Sztuk i Rzemiosł w opactwie Cluny. Zdaniem niektórych gości tej prestiżowej imprezy nastolatki wystrojone w suknie balowe uczestniczyły w karaoke i piły alkohol. Biuro do Spraw Studenckich prowadzi dochodzenie. Mireille Laplanche, z którą udało nam się skontaktować, stanowczo zaprzecza i zapewnia, że trzy pasztety zmierzają aktualnie do Montceau-les-Mines po nocy spędzonej pod namiotami niedaleko Cluny. Prawdziwe pasztety, czy ktoś się podszywa? Zobacz zdjęcia zrobione przez gości na balu w Cluny. Mireille, weszłyście nielegalnie na bal gadzartów? Mm, mamo, ty zawsze takie wielkie słowa. Piłaś alkohol? Odrobinkę. A gdzie się podział mój maszynopis? Jaki maszynopis, mamunciu kochana? Ten, który był w szufladzie biurka. Byt i zdziwienie. O, nie ma go tam. Na pewno wziął go Filip Dumont. Muszę kończyć, mamuś, zaraz mi się rozładuje telefon. Poza tym musimy już jechać. Czekają na nas w Montceau-les-Mines i wjeżdżam w tun...